Mój ślimaku, pokaż rożki, dam ci sera na pierożki. Ale ślimak się opiera, nie chcę sera, nie jem sera. Pokaż rożki, mój ślimaku, dam ci za to garstkę maku. Ślimak chowa się w skorupie, głupie żarty, bardzo głupie. Pokaż rożki, mój kochany, dam ci za to łyk śmietany. Ślimak gniewa się i złości, powiedziałem chyba dość ci. Ale żona jak to żona, nic jej nigdy nie przekona, dalej męczy. Pokaż rożki, dam ci za to krawat w groszki. Ślimak całkiem już znudzony rzecze, dość mam takiej żony, życie z tobą się ślimaczy, muszę zacząć żyć inaczej. I nie mówiąc nic nikomu, po kryjomu wyszedł z domu. Lecz wyjść z domu dla ślimaka to jest rzecz nie byle jaka. Ślimak pełznie środkiem parku, a dom wisi mu na karku, a z okienka patrzy żona i wciąż woła niestrudzona: pokaż rożki, pokaż rożki, dam ci wełny na pończoszki. Ślimak jęknął i oniemiał, tupnął nogą, której nie miał, po czym schował się w skorupie i do dziś ze złości tupie.